W przerwie obrad w Stanach Zjednoczonych przy kawie siedzi Trump, Putin i Załęski. Trump, jak to Trump, zaczyna pochwały, chwalenie się i mówi: no, nasze samoloty to już po samym niebie latają. Putin na niego patrzy tak ironicznie i mówi: no tam Trump, przesadzasz, po samym niebie? Na to Trump: no może tyle od nieba. No to Putin się uśmiechnął i mówi: aj tam Trump, moje okręty atomowe to już po samym dnie pływają oceanów. Na to Trump: no Władimir, Władimir, coś przesadziłeś, po samym dnie. A na to Putin: no Trump, może tyle od dna. A biedny Załęski siedzi, nie ma się czym chwalić, bo cały sprzęt, którym walczy, <laughs> nie jest ukraiński. Ale nagle się uśmiecha pełną gębą i mówi do nich: a tam wasza technika, nasze ukraińskie dziewczyny to dupami rodzą. Ci tak na niego spojrzeli i mówią: no Załęski, no chyba coś tu przesadziłeś. A to Załęski: no może tyle od dupy.